Ja wyprzedziłem epokę liniami jak Leo da Vinci, typie nic dodać nie muszę. Ty taki do przodu skipnąłeś pokolenie, od razu zostałeś wnukiem? To takie głupie! I choć nie jeden powie, że być do przodu to raczej dobrze, ale jakie w tym wypadku, typie, są szanse, że zostaniesz ojcem? No raczej wątłe. Jak to ci prawdę powie? Ktoś musi, więc chuj, tak to kładę. Twoja kobieta jest w ciąży, będziecie mieli syna. Na poważny ruch masz odwagę. Jedyne co będzie miał po tobie to nazwisko. Gdy skończy 5 lat, odwiedzę was, ujawniając zdradę. Ubrany na czarno, na jego głowę kładąc grabę. Spojrzę mu w oczy i powiem: wnuk, I'm your father!
Dobra. To jest meoda. Tak wygląda meoda. A to jest tak pijacki gangster, że wciąż mi przypomina z mordy kurwę. Na ławce wali bronksy z kumplem za spory sukces, a ma problem utrzymać w dłoni butlę i złożyć dwójkę. Za to zajebiście nawija do ziomka. Pożycz stówkę! No spójrzcie na niego! Kto by chciał taką prostytutkę, kurwa, polski burdel? Masz taki głód, że za alkohol zrobisz wszystko, matce spłodzi córkę, z ojcem stoczy bójkę, a po wszystkim i tak będzie miał pecha, więc zmień ksywę na Guinness, bo za jedną kulkę i tak skończysz w puszce!
Pierdolony Jacek Max Kolonko siedzi pod schodami ze swoimi teoriami, słuchając Murzynów z Compton, kiedy Edyta Górniak wejdzie za mocno.
Jo, i ma też młodą babcię. Bardzo. Lecz się nie dzielę fotką. Ta sylwetka, długie nogi, prawie sięgnie pod nieboskłon. Ostatnio miała urodziny, uwiecznili tę niedzielę fotką. Teraz i Grzegorz, i babcia mają zdjęcie z 60. Jo, ale ta kurwa tylko udaje. Ale mam wykurwiste zakola, nie? Ty, to od jej ud tak szorstkich, że pumeks jest jak aksamit. Stara kurwa się tak sypie, że trzeba ją brać garściami. Ale co by się nie działo, to ja będę nadal w formie. Rozmiar jej cycków 1,8L. Nadal myślę, jak zapomnieć.
Zabawmy się. Prezesura, ty to wyglądasz trochę jak nosorożca w dupie dziura, co z niej wyszedł Ace Ventura.
Jesteś tak nijaki w tej gadce, że prezes tylko dzisiaj pytał się 3 razy, z kim walczę. Jesteś tak przećpanym łakiem, przepierdalasz wypłatę, latasz po kątach z batem, a później siadasz na telewizor i mówisz, że oglądasz kanapę.
Nie wyprowadzę też ciosów, ani nie zaprowadzę porządku. Ja nie wymagam, żeby ktoś nas jakimś sposobem zrozumiał. Ja mam jedynie nadzieję, że zrozumiesz sposób komunikacji grona tych osób, którzy są postrzegani często jak przy zamarzniętym jeziorze gromada morsów. Moje rozkminy są nieprzewidywalne, tak jak w sobotę rosół. Naprawdę przez 2 godziny tutaj jest czym się jarać, tak jak Trzaskowski po exit polu. Ej! Ej, yo, yo, yo!
Twoja babcia miała ciężkie życie i ciągle narzekała, że jest piekło wszędzie. Za mało lata przez depresję było ci ciężko przełknąć sekcję, dlatego też często kreślę gęsto we śnie, że ten cwel ledwo wszędzie, będąc w błędzie, że jego babka to dobra kobieta była. Czajcie to, kurwa? Codziennie się modliła u księdza, mając jedną rękę i niebo w gębie i nosząc ten ciężar na barach, jebiąc ciernie, leżąc w rzędzie, na koniec niech jej chociaż ziemia lekką będzie!
I że mam ci zbić piątkę po walce, jeszcze dostanę tu gdzieś świeżba. Pewnie pod kołdrą po nocach walisz gruchę do hentai. Jak jedziesz do pracy, słuchasz jakiejś trans Azjatki jak stęka i przepierdalasz wypłatę na OnlyFans sekcja anime gay porno w AI. Bez jaj! Bez jaj! Bez jaj!
Podsiadło Marcin. Rzeźnik Zagłębia, liryczna bestia, dajcie mu garść podpałki. I oczekujcie na nic, kurwa, bo iskry tak bardzo brak w nim. O takich jak ty, prostytutkach, Lepper mówił, że jej niełatwo zgwałcić. A, i weź sobie linę jak on, skurwysynie, i zastąp żyrandol babci. Mój człowiek KMC pytał, czy mam jak ogarnąć panny. Masz, na tą starczy.
Eminem po wylewie zatwerkuj.
Jej popisowy numer to skat oralny, co znaczy, że możesz mu, jak ja teraz w sumie, no, srać do paszczy, aż mu gardło zadrży. Pan lokalny najpierw cienko piszczy, potem bardzo harczy, tylko przestań się proszę nad nim znęcać, jak usłyszysz hasło bezpieczeństwa, a brzmi ono, tato starczy.